Witam na naszym kanale. Dzisiaj zaprezentujemy kolejne urządzenie marki Sherman. Będzie nim mały, przenośny T I G D C z możliwością spawania funkcją cold welding. Zapraszam do oglądania. DIGITIG dwieście dwanaście Cold, które dziś prezentujemy, to urządzenie o niewielkich gabarytach i wadze, które pozwala spawać metodą T I G oraz M M A. Spawarka została wyposażona w podstawowe i najbardziej potrzebne parametry, dzięki czemu staje się ona bardzo prosta w obsłudze. Idealnie nadaje się dla wszystkich, którzy zaczynają uczyć się spawania metodą T I G oraz z racji niewielkich rozmiarów sprawdzi się doskonale jako urządzenie przenośne do prac terenowych. Spawarka wyposażona jest w uchwyt transportowy oraz szybkę chroniącą panel przed uszkodzeniami. Wybór i regulacja parametrów odbywa się na bardzo przejrzyście zaprojektowanym panelu. Mamy tutaj cztery przyciski i jedno pokrętło służące do ustawienia wartości wybranego parametru. Spawarka wyposażona została w niezbędne parametry, które są najbardziej potrzebne spawając metodą T I G, czyli downslope, opadanie prądu, służące do wypełnienia krateru oraz postgas, czyli wypływ gazu po zakończonym spawaniu w celu ochrony jeziorka i elektrody przed utlenieniem. Dodatkowo możemy wybrać tryb pracy, dwutakt lub czterotakt. Spawając w trybie dwa T trzymamy cały czas wciśnięty przycisk w rękojeści uchwytu. Jego zwolnienie powoduje włączenie funkcji downslope oraz postgas przez czas ustawiony na panelu. Brak ustawionych wartości tych parametrów zakończy proces spawania natychmiast. Spawanie w czterotakcie umożliwia prowadzenie spoiny bez konieczności trzymania przycisku. Po inicjacji łuku możemy zwolnić przycisk, a wciskając go ponownie kończymy proces spawania. Spawarka DIGITIG dwieście dwanaście Cold umożliwia także spawanie metodą M M A, czyli elektrodą otuloną. W tej metodzie możliwa jest regulacja dwóch dodatkowych parametrów. Hot start, czyli podbicie prądu spawania w chwili zajarzenia łuku, oraz Arc Force, czyli utrzymywanie tej samej dynamiki łuku wraz ze skracaniem się elektrody.
Model dwieście dwanaście Cold ma specjalny tryb pracy, który pozwala wykonywać bardzo ciekawe spoiny. Tryb T I G Cold to nic innego jak spawanie punktowe, z tym, że w tym urządzeniu możliwa jest precyzyjna regulacja impulsu spawania oraz czasu przerwy pomiędzy impulsami. Wybierając ten tryb, warto ustawić postgaz na przynajmniej półtora sekundy. Pracując w trybie Spot, regulujemy jedynie czas cold time, czyli czas impulsu zadanym prądem. Regulacja jest bardzo precyzyjna, bo możliwa do jednej setnej sekundy. Tryb Spot pozwala na zadanie jednego uderzenia ustawionym prądem. O kolejnym uderzeniu decyduje spawacz. Uzyskujemy w ten sposób powtarzalny punkt spawu. W trybie C P O T ustawiamy czas impulsu oraz czas przerwy. Czyli trzymając cały czas przycisk, urządzenie precyzyjnie zada impuls spawu oraz przerwę i wykona kolejny impuls spawanym prądem. Tryb Cold T I G umożliwia wykonywanie precyzyjnych i w pełni powtarzalnych spawów. Nazwa Cold, czyli zimny, oznacza, że do materiału nie wprowadzamy nadmiernej energii cieplnej. W ten sposób możemy łączyć elementy, nie powodując ich przegrzania lub zdeformowania. Odpowiednia regulacja prądu i czasu impulsu pozwala łączyć elementy bez użycia spoiwa, jak również z użyciem dodatkowego materiału. Precyzyjna regulacja czasów impulsu oraz przerwy pozwala na wykonanie szczepów dokładnie takich, jakich chcemy. Zastosowanie Cold T I G ma jeszcze miejsce w napawaniu lub łączeniu bardzo cienkich elementów, gdzie normalne prowadzenie spawania byłoby niewykonalne. Podsumowując, urządzenie DIGITIG dwieście dwanaście Cold to bardzo dobra pozycja dla wszystkich nowych osób zaczynających spawanie metodą T I G oraz dla tych, którzy wykonują drobne prace naprawcze lub potrzebują precyzyjnego spawania cienkich i niewielkich elementów. Zapraszamy do zakupu i współpracy z naszymi dystrybutorami.